Brodę trzeba było zgolić. W sumie ubrałem te lepsze okulary. Pismo Święte jest. Eliza Orzeszkowa. Jest taka powieść z Pożogi, tam Czerniawski też występuje. Zresztą tak samo jak u Tokarczuk w Księgach Jakubowych. I u Bolesława Prusa w Emancypantkach też jest Czerniawski jako postać, <clears throat> chyba jako krawiec. Także fajne tutaj książki ma National Geographic. Ale też i filozofię Mistrz Kadłubek Wincenty. Tu na początku się pojawia odniesienie do Seneki i Diogenesa z Synopy. To pamiętam, że miałem na filozofii polskiej. To po wstępie. Cała twarz spalona, brzuch, ręka wrzątkiem. Całą twarz miałem poparzoną. Czarna skóra wszędzie. Zresztą widać na ręce. Nawet jeszcze bardziej niż to teraz. Na szczęście już bez opatrunków, nawet taką maść. Nie maść, tylko ten miałem opatrunek żelowy na twarz na samym początku, bo tutaj nie wiem, czy widać, są jakieś blizny, nie widać. Także rekonwalescencja. Ale fajnie, że taki oddział z książkami. Bookcrossing można by było tutaj zrobić, żeby ludzie zostawili książki.